Ja gotowy. Malutkimi kroczkami do przodu. Droga do Radomia. Na skróty. Zabrakło już sto metrów asfaltu.
Nie to, żebyśmy sobie z Radomia żartowali, ale faktycznie tak nas prowadzi nawigacja.
Chłopaki, jak tam? Spało się dobrze?
Ja tu spałem jak zabity, kurde.
Dobrze. Mama jak spać?
A bo jest inny kolor. No.
Zielony.
To nie jest...
Źle.
Nie jest źle. Okej, sobie staniemy tu z tyłu za nim.
Bluza z wojska. Sweter.
Nawet kalestraki mam Ferdynanda Kiepskiego.
<laughs> Waldek. <laughs> Od dzisiaj będziesz Waldek.
Nie, z dupy nie zjeżdżały i w krok nie gniotły.
Tak. Ta klamkę mamy? Jakoś mamy, nie?
No, no, no. Jak wyglądam jako ogrodnik?
No tak.
Za mały kwadrat? Jo, za mały kwadrat.
Co ty gadasz?
No.
Dobra, dawaj tu drzwi.
Ale to przedłużkę można, wiesz co, próbować walczyć przedłużkę.
Dobra. A weź tu wsadź, spróbuj. Ja mam tu, wiesz, tą mniejszą przedłużkę.
No ja...
Bardziej w tą stronę.
Tu w stacyjce jest. Taki fajny w środku.
Kusztyk, kusztyk.
Powiem ci, że kurde taki nie kulawy on.
Słucham?
Nie kulawy on.
Nie kulawy łon?
No, wejdzie. Psa.
Hop.
Chyba da mydełko fa. Dobra, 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 jedzie jest.
Jest.
A, to te buty. Co? Patrzą na nas to jak na wariatów trochę. Chyba tyle kilometrów do domu na, na kołach takim, kurde, wynalazkiem.
Rozdziewicza.
Silniku jest?
Nie patrzyłem jeszcze. Coś tam jest oliwy.
Jest.
To jest co? Płyn sprawdźmy.
Płyn trzeba dolać, tu jest kapelusz, maskę trzeba otworzyć. Czekaj, tutaj
Tu jest hamulcowy.
hamulcowy to raczej na nim albo hamulcowy ze sprzęgła.
Sprzęgło, nie? No. Coś tam jest.
Fol!
Nie, pol, czekaj, bo...
No przyjechał normalnie na kołach i tak, tak został.
Ale rok, rok czasu stoi?
Jest rok czasu będzie dziś, nie?
Nie, to może nie będzie tak z nim źle. Ty, on ma pięć, sześć tysięcy kilometrów.
Przecież mówię, że to...
No to ja mówiłem, że może ma zdychę przebiegu, a on ma mniej.
pięć dziewięćset.
Tak mogę trzymać?
Tu już Bartek powie, że źle, na, źle leje, ale szybkie wyjaśnienie to specjalna bańka. Co sama zasysa. Miarkę
Proszę. A tam cały kocioł paliwa.
bezpośrednią.
O. Eee, pa.
Kurde.
Pra...
Niech się nagra, ale zobacz.
Jakieś zwierzaki kości przyniosły.
I zobacz, że pa zapali z pierwszego. Bo to kielecka produkcja jest, rozumiesz?
<laughs>
A nie to.
Słyszysz? Uwaga, próba mikrofonu.
Człowieku, już armatki już chodzą, się, się śmiej.
No.
Bateryją.
Weź, Rafał, światła zobaczymy!
Jo. Pozycje są! Weź. Może sprawdzimy, czy nie?
To długie teraz o.
Czekaj, te krótkie, długie.
Pytam, jedne były chociaż.
Oj, sorry.
Zobacz, jaki przebieg ma.
Jak z tymi światłami? Dojedziemy, czy nie dojedziemy?
Dobra, czekaj, światła to wyłączymy. Teraz powinny być mijania.
Szukał to tu jest, w tym.
Eee. Olej w tylnym moście jest. W zwolnicach jest. To jeszcze tylko w skrzyni biegów sprawdzimy i zaczniemy coś tu smarować. Mateusz, weź poszukaj smarownicy tam. Bez różnicy, która smar ma. Weź mi daj szmatę, tu gdzieś leży z, z przy kole. Co? Dobra, stój. Co tam, Jasio? Wszystko dobrze? No to w tylnym moście też wszystko dobrze. Przesmarowane elegancko, hamulce chodzą, odbi- odbijają. Siłownik jest ten. Hydrauliczny, ale... Jest hydrauliczny, ale wspomagany pneumatycznie i tam...
Powietrze nie dochodzi, czy?
No wiesz, tu jest o.
A poruszę nim. Czy gdzie on idzie?
Do góry idzie tam. I tam właśnie powietrze spierd tego ustrojstwa.
Z tego, nie?
No, gdzieś tam z, z góry.
Żarło, żarło i się zesrało. Zawsze.
Ale to...
Nic nie widzę jeszcze.
Oj, a to jak wciskałeś sprzęgło, żeby ruszyć, to pedał jakiś był, czy w ogóle nie było?
Ja?
No?
Wiesz co, nie, był taki zdechły strasznie.
Jak tam?
Mam problem ze sprzęgłem, nie mamy sprzęgła.
Ale odpowietrznik mam odkręcony i tu w ogóle nic nie wypycha płynu żadnego.
Ty, a może tym gnojem cały przewód się zawalił.
Ale przewód dmuchałem jest drożny. To pop- popompuj.
Pompuję.
Dobra, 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 czekaj.
Czekam.
Wiesz, tłoczek to swoją drogą, ale, ale nie ma, nie ma drożności odpowietrznik.
Chodź tu. Jak coś to pójdzie na warsztat tam do... No kurde.
No co to jest?
Zaśniedział, wstał. Czekaj, tam śrubokręt mniejszy gdzieś był, kurde.
O!
Widziała pani mego męża?
No, wziął pięć złotych.
I poszedł na lofry. Nie było go u pani?
Nie wiem, kto to jest lofra.
Lofra? Lofry to są takie czas wolny dla siebie.
Znasz ten? Dowcip o porze i selerze? O tej porze to selerze.
Nie. <laughs> O sele... Nie. O żonie i selerze?
Siłownik sprzęgła. Siłownik sprzęgła, proszę panią.
Ja selerze, żona pierze. O.
O.
Słabo się zareklamowałeś, wiesz. Singiel.
Ze mnie nic nie będzie już.
Singiel słabo się zareklamowałeś.
No.
Dzień dobry, siemanko. Słuchajcie, witam Was. Jesteśmy dzisiaj w Kielcach. Do Kielc przyjechaliśmy specjalnie po nasz nowy nabytek, który widzicie właśnie za mną. Jest to hydromil. Odbieramy go z policji i mamy ambitny plan, aby wrócić nim na kołach do Mrągowa. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Szło całkiem nieźle na samym początku. Nawet nagrałam taką wstawkę, w której stwierdziłam, że musimy się z chłopakami założyć o to, o której godzinie będziemy dzisiaj w domu. No i właśnie w momencie, w którym skończyłam nagrywać tą wstawkę, okazało się, że jest problem ze sprzęgłem. I chłopaki już od dobrych, e, może nie dwóch, chyba niecałych dwóch godzin walczą i próbują to jakoś naprawić. Mam nadzieję, że im się to uda i że już niedługo będziemy ruszali w kierunku domu, bo mi jest zimno, a im na pewno jeszcze bardziej. Ja to czasem chodziłam sobie do busa, gdzieś tam się zagrzać, a jednak oni cały czas y, pracują i jest zimno. No.
Także
Silnik jest tak, że musisz najpierw nabić powietrza
No.
To powietrze jest, ale, ale w ogóle nie daje pompek, pompka
i dopiero na pedał.
Pompa hydrauliki nie daje ciśnienia na...
ciśnienia nie ma.
Wiem, ale jak, jak któryś jeździł niekumaty, to w tych Kielcach normalnych wywrotkach czy coś musiałeś nabić powietrza i dopiero na pedał naciskać.
No tak.
A jak trafił się nieuczony, to ci po prostu ten. Siadło by się jak w każdym samochodzie, pedał w dół, a tu membrana chlap.
Pompę do sprzęgła, tak?
No?
Pompę do sprzęgła.
No, ze wspomaganiem pneumatycznym.
A i co? Może być problem z membraną.
Szybkie pytanie. Gdzie w Kielcach dostanę pompę sprzęgła do Jelcza?
Pomyślimy, może gdzieś jeszcze znajdziemy.
I pomysł był taki, żeby wracać im na kołach do domu. I wszystko jest tacy, hydromil odpalił i, i powiedzmy, że gotowy do jazdy, ale pedału sprzęgła nie ma. I tu wiesz, krok po kroku tu z Rafałem cudujemy coś tutaj wymyśleć, a i, i wychodzi na to, że pompka sprzęgła jest zesrana.
Weź powiedz, co wy robicie teraz?
Yy, siłownik sprzęgła. Próbujemy uskutecznić tutaj trochę, usprawnić, bo
Jak dalej?
mamy pompę <clears throat> zamontowaną. Teraz będziemy odpowietrzać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko tam jest takie po wuju dojście, że szkoda jaj. Się ręce i nogi opadają.
Przy pompie tam. Jest światełko, kurwa. Gdzie? W tunelu.
Dać ci lampkę?
Nie, ja tu lampki nie trzeba. No, naciśnij.
Trzymam. Schodzi, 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 poszło. Puściłem się z górki.
Czekaj, niech tam może naleci. Rafał, smarowniczka jest idealnie do góry. Weź spuść go z ręcznego na razie może tylko.
Dobra, uważaj.
No.
Jadę.
Jedź do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop! Stój, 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 stój.
Stoję.
Można powiedzieć, że dwie godziny smarowałem jeden krzyżak. W zwolnicach olej jest, w moście jest, krzyżaki wszystkie przesmarowane, podpora wału przesmarowana, hamulce, rozpieraki.
Pompa wody.
To ja idę właśnie w stronę silnika, muszę popatrzeć tutaj. Czekaj.
Czekam.
Ale to co, uznajemy, że sprzęgło już jest, nic nie kombinujemy, czy jak?
Ja cię zarejestruję zaraz. Tu dziurkę mamy, tu dziurki nie mamy, ty, tu, tu, to tu
Kochani, aktualizacja. Zrobiliśmy już pierwszą rundkę naszym hydromilem i jedzie. Jedzie i tutaj już możecie za mną zobaczyć, dmuchamy koła i najprawdopodobniej za chwileczkę ruszamy w drogę do Mrągowa. Jesteśmy przemarznięci, warunki naprawdę są ciężkie. Chłopcy dali z siebie naprawdę dwieście procent. Dzisiaj mogę powiedzieć, że naprawdę no, gdzieś ta dobra passa nam się skończyła, ale poradzili sobie, jestem z nich mega dumna. E, I mam nadzieję, że za chwilę ruszamy. Także do zobaczenia na trasie.
Buciki wyjściowe. Bo do, bo do hydromila się nie włazi w roboczych butach.
Chyba, chyba się udało.
Jedziemy?
<laughs> Jedziemy, jedziemy.
Jeszcze, jeszcze z bramy żeśmy nie wyjechali.
Jeszcze nie mów chłop!
No ty nie bądź już takim pesymistą.
Zaczęło się już...
Damy radę.
Do pieczątki nie szło znaleźć, no.
Ja ci z kartofla dam, jak chcesz.
Poczekaj, poczekaj, bo
Nie wiem, czy ci zimno nie będzie.
Kalesony masz?
mam.
<laughs> Mam.
Mam kale sraki.
No i dobrze. Chłopcy też zaczęli, jak się tam zabunkrowali.
Mateusza, telefon mi jest potrzebny do Etola.
Dobrze, już ci daję. Ja grab, ja grab. Cieszymy się bardzo. Czekaj. Myślisz, że dojedzie?
Oczywiście, że dojedzie. Jak nie, to, to będziemy się martwić po drodze.
Ewidentnie coś śmierdzi.
Trzynastka.
Trzynastka tylko? Jakieś szmaty tam podłożyć, co? Może.
Zaraz się naleje tam.
Idę po szmaty, wiesz?
Nie jedzie.
A co chcecie zrobić?
Filtry paliwa chcemy wymienić, zobaczyć, co się będzie działo. Pompka jest zassana.
Żeby nie było tak jak z tym. Ty tą bańkę może przetnij, co?
No, wytnij w niej dziurę, no.
Banieczkę.
No to już z góry zjeżdżałem, mówię, o coś już. Koniec jazdy zaraz będzie. Już najechali się, kurde.
Zaktualizuj sytuację.
Robimy na krótko, pomijamy zbiornik, bo w zbiorniku jest taki syf, że szkoda gadać. Wietrzamy po kolei. Dwa filtry są nowe. Może coś z tego będzie.
Jak się kupuje Jelcza, to trzeba od razu wszystkie przewody zdjąć ze zbiornika, bańkę na krótko i będzie jechał.
Zapraszam na saluny.
No panie, to takie schodki? Dla mnie?
Tak.
No dobra. Lejek?
Jest ciepło jak w kościele.
I cicho będzie.
Względnie cicho. Prowizoryczny zbiornik paliwa.
Elegancko. Na sto kilometrów wystarczy.
dwadzieścia, dwadzieścia cztery kilometry już zrobiliśmy. Co pięćdziesiąt kilometrów będziemy taką bańkę zmieniać.
Serio?
Tak to i tak trzeba się będzie zatrzymywać na każdej stacji, żeby bezpiecznie później gdzieś w środku drogi. Tam wiesz, już Warszawę miniemy, to tam pies trącał, ale, ale tutaj na tej esce to ja nie wiem.
Dalej nie wiem, za kim bardziej się oglądają, czy za tobą, czy za nami.
Nie ma?
Nie ma nic. Dobra, damy radę.
Mamy coś, mamy coś z pociągu, patrz. P K P. Dobra, koniec, koniec, zamykamy kramik. Teraz wyprzedzę gdzieś.
Kurde, chłopie, żółty.
A to teraz ja mogę z tobą jechać?
Okej.
Namówiłeś.
Tam jest ciepło, zimno w środku?
Ciepło jest. Znaczy wiesz, nie wiem jak teraz będzie, no do tej pory to wiało z wentylatora i było, no ciepło jest.
Dobra, ja pompuję powietrze i za chwilę startujemy.
To tam dobrze pompuj, żeby było dobrze.
Wy dzisiaj nic nie robicie, tylko pompujecie.
Jeden obwód prawie pełny, drugi się ładuje. Państwo w jakiej sprawie?
Można?
Zapraszam.
Kawkę dla pana mam.
No, poproszę.
Słodzona już.
Rafał, startujemy powoli.
Cisnę.
No ciśnij, ciśnij. No teraz to powiedzmy prawie normalnie się jedzie, bo jest w środku cicho. Ile tam teraz jedziemy?
Siedem dyszek.
A mi i tak pokazuje pięćdziesiąt trzy. Uwaga, rozpędzamy się na luzie. Te prawe, te prawe koło, co mało powietrza było, to tak bije, kurde, góra dół, że się podskakuje cały czas.
To stało więcej niż jeździło, to się od, od ten, odkształciło opony i będzie tak walić.
Cichutko jak, cichutko jak w kościele.
Jak w elektryku.
<laughs> Cicho jak w elektryku, no. Taka góra to mogłaby być cały czas do samego domu. Nie wiem, tam już na razie to ja tu spięty jestem, kurde, jak guzik w spodniach. To sprzęgło wkurzyło, że nie, nie, nie działało później te, te paliwo. Już się wydawało, że do domu prawie, prawie prosta droga, a tu o trzy kilometry ujechali i dupa.
Ogólnie to ci powiem, że w takim zacnym tempie u- ucieka to paliwo. Już jesteśmy poniżej połowy.
Poważnie?
No.
Rafał, zjeżdżamy gdzieś na możliwie pierwszy parking.
Powoli się ściemnia, a my mamy jeszcze trzysta kilometrów do domu.
trzysta dziesięć.
trzysta dziesięć.
To my na tej bańce, co tam jest, to pięćdziesiąt kilometrów prawie zrobiliśmy. czterdzieści osiem.
To trochę pali.
Nie wiem, to trzydzieści, ponad trzydzieści wyjdzie. Tam nie była pełna, teraz jeszcze trochę zostało. To za trzydzieści, trzydzieści pięć to na pewno wyjdzie.
Sticks on my body. Now you're just somebody.
A tutaj chyba zrobimy tylko szybkie tankowanie z bańki i rura dalej. To dwudziestkę opierdzielił.
A ile zrobiliśmy?
pięćdziesiąt kilometrów teraz. No.
Się przyzwyczaił, że ostatnio tak mało te...
To ci-
Ty, to smok jest.
Wawelski.
No. Smok kielecki, proszę ja ciebie.
No. Zobacz, tam od spodu nic nie leci, jedziemy dalej.
Don't lie. How many times you lied but being sober? Go back to her now, 'cause we're over.
Yeah, yeah. So ironic, saw you on your stories and lost all my feelings, like our love had no meaning. So don't smile at me when we meet, oh please. It's so ironic. Yeah, I guess that it's
Na mopie dzisiaj jadę.
Ran out of ever, ran out of we don't matter now. You're not what I need. Let go of all the bad memories. There was
Podświetlenia z zegara od powietrza nie ma, ale są kontrolki w razie draki. A tak to wszystko, wiesz,
Dobrze jedzie w sumie.
no to wiesz, to tam siedem dych to cały czas i tam i, i, i ubywały te kilometry.
No.
To i przez Warszawę tak naprawdę bez żadnego korka żeśmy przejechali.
It's over. How many times you lied for being sober? Go back to her now.
<laughs>